Tutaj mamy tak, w ogóle te operacje są na premii, to zaczniemy sobie od nich teraz. Mamy trzy misje różne. Bezpośrednia akcja, poziom profesjonalista, profesjonalista, specjalista. Okej, nie wiem co to, to jest jakiś poziom trudności niby? Zaatakuj jednostkę Merryweather prowadzącą działania na morzu. Precyzyjny nalot, odszukaj i zniszcz kluczową bazę Merryweather. Informator upublicznij rządowe kontrakty zawarte skrycie z Merryweather. A który poziom jest wyższy? Profesjonalista czy specjalista, jak myślicie? Mi się wydaje, że chyba specjalista, bo oni tutaj więcej płacą za tą misję. Więc ja bym nawet od niej zaczął. No dobra, to ja zacznę od tej misji Informator. Mamy pół godziny na wykonanie tej misji. Ej, słuchajcie, może ja tutaj Rage'u użyję. On się tu będzie przydawał do tych misji, bo mi się wydaje, że on w tym D L C został dodany.
So this getting a little too close.
Dawno nie grałem tych misji. W zasadzie zagrałem je raz na premierę, więc nie pamiętam, co tam dokładnie było.
I won't sugarcoat this shit. We're raiding an underground parked up in a van nearby.
Okej, jakiś sprzęt zgarniamy. O, w takim furgonie. I ten I M już widzę, czym trzeba będzie przewieźć. Tutaj jest cargobot. A, oho, to ja w to napieprzałem. Dobrze, że to się nie zniszczyło, nie? Opuść I M, dobra. Dobra, niech pierdolnie. Okej, uda się do placówki I A A. Czyli co, tutaj to będzie pewnie wnętrze będzie z tego. Z tych napadów aktu pierwszego, z bazy. Tak obstawiam. O, skąd ja dowiedziałem, że to będzie ta baza tylko od drugiej strony jakby wejście.
Okay, facility's locked down. All on the Angels. I don't gotta tell you why it's in our best interest for you to try and grab that shit on your way out. I'll make sure you're compensated if you manage it.
Odszukaj pokój wojenny. Pokój wojenny był na dole, to pamiętam. Do czego jest ten zapasowy generator? To co, że tu się, rozumiem, światło odpali. A, i mam, aha, czy mam opuścić placówkę po prostu w tym czasie? Dobra. Pieprzaj. Dobra, po prostu biegnę. Zgub resztę i dostarcz dyski.
Dumbasses and deliver the hard drives.
O kurwa. Okej, tylko na piechotę. Kurwa, nie mogę jej zajebać. Słuchajcie, czternaście minut. A jaki był cel dodatkowy? Jakiś cel dodatkowy był. Tylko że nic o nim nie wiedziałem. Albo nie słuchałem po prostu wystarczająco.
Did you?
O, tu jest znowu ta misja Informator. I ona jest teraz za sto koła. Ona tylko na początku była tam za te sto coś ponad. Musi minąć trochę czasu. Z tego co patrzyłem, bo byłem ciekawy właśnie tych misji, tak chciałem jakieś podstawowe info o nich wiedzieć, to patrzyłem, że tam podobno jest cooldown dwadzieścia minut, ale chyba na tą samą misję, żeby zagrać. Więc w teorii jak tą zacznę, bo teraz byśmy tą zrobili. Odszukaj i zniszcz kluczową bazę Merryweather, no to rozpierdol będzie, fajnie. I też mamy pół godziny, więc słuchajcie, nie wiem, czy tutaj jest sens akurat, żebym jakiś timer dawał mm, po prostu, bo mamy w prawym dolnym rogu, chyba widać go, nie? Więc jakby no tamtą misję robiłem czternaście minut i jakby dziesięć tysięcy na minutę wpadało. Szczerze mówiąc, O, tam ona jest. Dobra, no przecież ona nawet jak przemytniczka nie wygląda. Jaki to był sens w ogóle w tej misji, jak ona jak przemytniczka nie wyglądała. Zaraz mnie zauważą. Tu jest jakaś skrzynia. Mogę coś, jakaś interakcja, coś? No i gdzie to jest? Dobra, pierdolę to, serio? No, Cayo Perico, kurwa, V dwa.
What the hell happened? Did they see you? They're gonna...
Dobra, słuchajcie, to teraz mogę poszukać. Cel dodatkowy. Aha. A, podszyć się. Nie widzę. Dobra, po prostu oznaczam. A, muszę flary jeszcze z, z wziąć, tak? Widzę flary. Może innym razem się uda po cichu to zrobić. A mogę oznaczyć? Czy... A, w ten sposób się oznacza. Opuść bazę. Dobra. Czyli rozumiem, że tu będzie jakiś ostrzał. Ale rozpierdolili ich tam. Nie no, jakie fejle, stary, ja po prostu no nie mogłem tego znaleźć, to robię alternatywną ścieżką.
I know that sound anywhere. You rest P said there's some backup rolling up now.
Dobra, biorę Menasera. Okej, tu jest karabin maszynowy, ale tylko taki do przodu, więc taki, co mogą w dupę wsadzić, szczerze mówiąc. Najgorszy typ y, karabinu maszynowego. Powinno być działko, kurwa, ręcznie sterowane i możesz sobie trzysta sześćdziesiąt kręcić. Albo chociaż, e, nie wiem, sto dwadzieścia. Bo znowu cel dodatkowy się nie udało zrobić i przez to, że gra mi przeszkadzała, ja nie umiem znaleźć czegoś i e, jeszcze jakiś, no głupota w ogóle część tych rzeczy w tej misji. To dziewiętnaście minut zajęło, a jakbym po prostu leciał rozpieprzać wszystko, ja bym to poniżej dziesięciu minut zrobił. Nie gadaj, tu są tylko trzy misje w tym. Czy tu się odświeżają po prostu? Dobra, teraz ta bezpośrednia akcja. Zaatakuj jednostkę Merryweather prowadzącą działania na morzu. Jakie biuro Roostera? Jak on u mnie zawsze siedzi w tym hangarze. No powiem wam, że nawet nie wiem, co sądzić o tej premii od Roostera tam, że on gwarantuje jakby dwie paczki zamiast jednej z ładunkiem lotniczym z hangaru. Być może to jest taka leciutka cicha, cisza przed burzą, że może hangar będzie na premii razy dwa za tydzień, więc w teorii nie sprzedawałbym tego hangaru. A i tak tam niewiele mam akurat, ale to tak propos, jak ktoś z was ma dużo, to może lepiej się wstrzymać ten tydzień, bo jak z hangaru jak jest sprzedaż, to jest potężna sprzedaż. A, dobra. Ładnie, ładnie się, zobacz, widzicie jak się nie doczytało na dole? O, szturm na A T T szesnaście robimy.
Okay, team leader, we are closing in.
Tym anihilatorem specjalnym, co dodali, znaczy nowym anihilatorem, co dodali tam chyba z Cayo Perico.
How you like the music, by the way? I play this anytime your chances of survival are below twenty area before we're liable to take a heat seeker to the nuts.
Ja pierdolę, to są tylko trzy misje, poważnie, Fiero. Dno.
So you're gonna have to get all emotional.
Czy to kurwa w ogóle sensu nie ma, po co takie coś dodawać, jak tylko są trzy misje? Czy to powinno być dziesięć misji, osiem dziesięć misji, żeby to w ogóle jakoś można było rotować.
Time for you to jump. See ya!
Now.
A jakby mnie piorun pierdolnął?
Co, już wiedzą o mnie?
Hey, I was thinking.
Dobra, po prostu idę do tego hangaru, bo ja tu nie widzę, niewiele widzę. No to D L C jest zjebane, zgadzam się trochę. Czy jakby misji to jeszcze nie oceniam, bo za pierwszym razem to każdy jakby nie wie jeszcze jak to, to, jak to zagrać. A ja na przykład, no mówię, drugi raz to gram, a to pierwszy raz przychodziłem nawet, że nie pamiętam w ogóle, co się w tych misjach dzieje. Tutaj gdzieś idziemy, tak? Poszukaj kontenerów w hangarze. Co trzeba zrobić? A, po prostu mam go zlokalizować. I mam podłożyć nadajniki na skrzyniach Merryweather na pokładzie. Dobra, no tu jest drugi kontener. Aha, oni tego nie akceptują jako kontener. Dobra, to tu jest drugi. I trzeci tu.
By the way, they probably card from the control room.
Karta dostępu z wieży kontrolnej. Udaj się do wieży kontrolnej. Dobrze. Dobra, po prostu idę. Może po drodze mi się rzuci jakaś skrzynia z napisem Merryweather. Chuj wie, o co im tu chodzi w ogóle. No dobra, to tutaj mamy coś. Tu ktoś będzie? O, jest karta dostępu. Takie coś. I za pomocą tej karty mogę, rozumiem, otworzyć te kontenery. O, to jest to! Dobra, tak to wygląda. Merryweather. No jest, tak myślałem, że podpisane będzie Merryweather. A, one są na, na biało zaznaczone. Dobra, git. Wszystko wiemy. O, idealnie. Bo my, a, bo my tu Toreadora zabieramy. On to może po wodzie pływać, więc na... Cel dodatkowy wykonany jest! Będzie wykonany. A ja muszę jakoś... Jest, jeszcze jakiś generator trzeba zniszczyć. Dobra, ja może wsiądę do tego dla bezpieczeństwa? Tak myślałem. Nie wiem jak wam, ale mi to D L C generalnie z tego co pamiętam to nie siadło. Niby jest, misje są takie na rozpierdziel głównie, ale jakieś z wojskiem, ja nie lubię tego Merryweather strasznie. Te misje muszą być naprawdę chujowo płatne. Znaczy no po prostu dwa razy mniej płacą, to w ogóle to jest dramat jakiś. Tą zapłatą. Fajny jest Toreador. W ogóle widzicie to? Go, moje gogle wystają przez dach. To jest ciekawe. No i standardowo tutaj do bazy. sto dwadzieścia siedem tysięcy. Ile ta misja trwała? Dobra, nawet nie trzeba było nic tutaj jakby liczyć, bo ten... Padło za... O, sto dwadzieścia siedem i pół wpadło i dwanaście minut tylko robiłem. Tylko. Oczywiście Myślę, że można zejść na, zejść na spokojnie gdzieś do połowy tego czasu, do sześciu minut, siedmiu? Coś w tym stylu. A propos tych misji A L S właśnie, to to jest też ograniczony jest zarobek.
I take it this isn't purely a social call. Of course not. You're in trouble and you need my help.
Za, zakładając, że zrobisz każde jakby dodatkowe zadanie, za każde dostajesz ponad sto koła, tak liczę, z tą premią to sto dwadzieścia sto trzydzieści średnio i masz cooldown dwadzieścia minut. Czy nie ma tragedii, bo idzie zarobić spokojnie, no sześć misji około zrobić, pięć sześć misji. To jest między pięćset a siedemset tysięcy, jakoś tak na oko, nie? To nie jest źle moim zdaniem. Jak na premię, którą tylko przyznali, że to jest premia razy dwa.
You in the pool?
Ale to już misje są wszystkie jak coś, już wy- wykonane.
A to już nie robimy? A.
No to tylko są trzy misje, no bieda jest straszna w tych misjach. Bo można teraz ten adwersarz odpalić jeszcze.
To dawaj, lecimy. Co to jest w ogóle? Co tu się robi?
No tutaj właśnie jedna drużyna atakuje i musi przejąć jakieś tam punkty na, na tym lotniskowcu, a druga drużyna broni ich. No po prostu napierdalanka wszystkimi pojazdami.
Aha.
Podejrzewam, że też na pieszo można coś tam biegać. To jeszcze tego nie grałem właśnie, więc chciałem to sprawdzić.
A, i, a ile tu, od ilu trzeba zaczynać?
Od ośmiu jest osób jest.
Oje.
osiem to i tak uważam jest dosyć mało na taki tryb. Tak cztery na cztery to mało intensywnie będzie. A tak jak dziesięć na dziesięć, dwadzieścia osób, to już byłoby, byłoby już spoko. Byłaby niezła sieka tutaj. Dzisiaj zachęca tylko to, że to jest nowość i że jest to premia razy dwa.
Jesteśmy razem? Ja jestem z...
Obrońcy, napastnicy, napastnicy dawać.
O kurwa, obrońców jest trochę mniej.
Dobra, walimy ich na pyrka.
Zestaw piechota, saper. A, tu czyli jednak są zestawy broni, nie można ze wszystkim latać. Karabinek wojskowy. Może ja ze snajpą będę ładował, co? Ja biorę zwiat, ja będę ładował ze snajpy ludzi na odległość. Słuchajcie, ale młyn będzie, dawno nie grałem w ogóle na publicznej sesji. Gra chyba wylewu dostaje trzydzieści osób w jednej sesji. Rozpoczyna akcję. <laughs>
No.
O, do, jestem napastnikiem. Lecę samolotem jakimś.
Ja też, ja lecę samolotem.
A my chyba wyskakiwać będziemy, czy nie? Czy my nawalamy z samolotu, bombardowanie robimy?
Ta... E, chyba będziemy wyskakiwać. Chyba, no porówno jest, porówno jest ludzi.
Dobra, chyba trzeba skakać.
Gdzie oni są w ogóle?
Dobra, lecimy.
To jakieś terminale mamy najpierw do zgarnięcia w bazie. A i to dziesięć minut trwa. O kurwa, oni tu nas atakują.
Ty, gdzie ktoś samolotem jakimś lata.
Dobra, ja wyskakuję. E, tak, jesteś, no, jesteś w tamtej drużynie.
Ja... Co to ja mam ten terminal rozwalić? F, aby... Co?
O kurwa, niedobrze, niedobrze.
Trzyma F, a żeby swój motocykl... A tu coś typek robi.
A jak zginę, to mogę jeszcze raz, czy już jest po mnie?
No dobra, działaj, działaj.
Serio muszę obserwować?
Ty motor!
A, odrodzenie, nie, odrodzenie jest za kilkanaście sekund, dobra.
Co ty gadasz?
Już myślałem, że to jest mój koniec rozgrywki, bo mi spadochron się nie zdążył otworzyć.
Dobra, zabiję, zabiłem jakiegoś łebka. A my już to wygraliśmy praktycznie.
Nie, bo to jeszcze na lotniskowiec trzeba będzie, chyba się właśnie przeniesie ta gra. Na lotniskowiec.
A tu ludzie na dachu są.
Są. O, wchodzi po drabinie. A nie, to nasz. <laughs>
Gościu z tirem jakimś jedzie, lol.
Terminal wyłączony.
Co tu się dzieje w ogóle? Tak bym sprawdził tylko. Się coś klika, nie? Self-destruct, okej.
Dobra, wyczyściłem.
A, i tutaj nie można się w ogóle leczyć.
On zabili mnie.
Nie można używać przekąsek. Kamizelek też. Okej. Ludzie jak boty się zachowują tutaj, co jest? O kurwa, co tu się dzieje?
Mnie goście ze snajperki na hita wali.
Dobra, elo. Na razie dobrze idzie. Terminal A został zniszczony, dobra, git. Ładuj go, dobrze.
Snajper wali stąd.
Do terminalu. O, dobra, kolejna ten, musimy jechać dalej. O, fajnie, że można wezwać pojazd. W ogóle dawno nie grałem takiego trybu adwersarza.
Ej, chyba po to ktoś cargo bobem lata w ogóle.
Dobra, może tam... Może tam zainteresujesz się tym hakowaniem tego, tego czegoś. Tak, spieprzaj gościu, ja to przejmuję. Co tu się robi?
Ja bomby jeszcze mam, o kurde.
Dobra, ja tu hakuję. To jest do chuja, weź spieprzaj. No i co? Terminal B rozpoczął y, procedurę samozniszczenia.
Ja.
Nie pozwól, żeby przerwali e, samozniszczenie. Dobra. E, w ogóle oni nie chronią tego punktu. Ja tutaj sobie robię co chcę.
No oni się nawalają tylko.
Ta. A i tu jest u góry jest status, ile w ogóle jeszcze ten.
Ile trzeba czekać, no, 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 no.
A to wybuchnie? To ja może odbiegnę trochę. Dobra, wybuchnie chyba zaraz ten.
Jezu, ja mam takie gówno, że z tego nie da się nic robić.
Okej. Wybuch. No i fajnie. Terminal zhakowany. Dobra, lecimy do kolejnego.
Dawaj mi tego stwora.
A ja robię W T C na ten terminal, więc może nie po...
<laughs> W T C. Ale młyn tu jest, ale młyn.
No fest. Walo z każdej strony.
Co tu się dzieje? O kurwa. Dobra. <laughs> Ktoś mnie tam rozwalił. Dobra, mamy ile czekać? Dobra, około piętnaście sekund się czeka na odrodzenie. Dobra.
Nie.
No właśnie to jest trochę... Dobra, <laughs> robimy kamikadze. Zderzamy się. Ale zajebisty jest ten tryb. Tylko kurde, szkoda, że właśnie cheaterzy trochę psują, tak, co tak specjalnie używają. Na, na konsoli by to oddało.
Idę do broni.
Znaczy akurat chujowo, bo tam się nie da strzelać praktycznie. Ale generalnie by oddał taki tryb. Bo tam wszyscy, wiadomo, na równych warunkach by byli. Ale jaki młyn tu jest. Jest! Trafiłem kogoś. Dobra, ja tutaj zdejmuję ludzi, żebyście mogli ten... Ej, ja już nie mam amunicji do snajpy. Mogę po tym wejść? O, jest. Ha! Możecie se strzelać, chłopaki. Ja teraz animację tutaj mam. Okej. Ciekawe.
I co jest? Ja, mi się ładuje ekran czarny.
Ale mnie Adamos wykończył. No nie wiem.
Dobra, przecież to jest do wyjebania ta broń. Jaki to ma odrzut w ogóle. A, i tutaj mamy czas na poszczególną w ogóle, ja tak nie zwracam na wszystko uwagi.
Patrz, jaki skurczybyk chciał nam roz... Tu kolejny biega.
My mamy osiem minut, żeby tą... To jest chyba ostatnia faza już tego trybu. Dobra, odrodziło mnie. Gdybyśmy mieli większą ekipę taką, to nawet tutaj z widzami całą ekipą można było.
I tak dużo osób jest. O Jezu, ile typa.
Ale mnie rozwali.
Zabij graczy. To chyba for...
O, ja pierdolę, ile ich tu jest!
Ej, to chyba koniec mi się wydaje, że będzie.
No tak, będzie koniec.
My ich zjebiemy.
Oni muszą przed upływem... Znaczy musi upłynąć czas, a nam znowu dodało czasu za zrobienie tych tych. Czyli to dodaje czas po prostu, jak się daną fazę właśnie ogarnie.
A ile oni mają? To ile wam czasu zostało?
No dwanaście minut mamy.
Ale im, im, im.
No, no to jest ten sam czas mają. Oni muszą
A.
Tak, ten sam to.
obronić to. Musi, im musi, nam się musi czas skończyć, a my musimy właśnie przed upływem czasu to ogarnąć. Więc raczej się uda, bo no, szybko nam idzie, a to możliwe, że to już jest ostatni element.
No dobra, dobra. Dobra, bramę otwieram.
Jest brama.
Właśnie ją otworzyłem.
Nice, nice. Rage'u mamy ukraść. Rage'u leci do Los Santos.
I co, i tyle?
No chyba tyle. Oni teraz muszą go chyba gonić jeszcze. Gdzie oni są wszyscy? O kurwa, śmigła, nie! O dobra, ale fart. Koniec.
Wygraliśmy. Wygraliśmy?
Ile za to kasy będzie w ogóle? Zwycięzca jest, wygrana.
Wygraliśmy. O kurwa, ile siana!
Ja pierdolę! Co jest? Ile kasy?
I co, to nieopłacalny tryb? trzysta trzy tysiące, kurwa, za ile?
Ile graliśmy to?
piętnaście minut?
Z dwadzieścia minut było. trzysta koła. Ja daję łapkę w górę, bo zajebiste to było.
Zajebiste w chuj.
Nawet jakbyśmy przeg- jakbym przegrał, to bym się nie obraził. Miałem najwięcej fragów z całej drużyny.
Ja i tak sto pięćdziesiąt pięć tysięcy dostałem.